Czy zastanawialiście się kiedyś, jak będą wyglądały zakupy przyszłości? Kaufland wprowadził rewolucyjne rozwiązanie. Chodźcie, Wam pokażę, jak ono wygląda. Zaraz przy wejściu do sklepu zobaczymy skanery. Wystarczy tylko kliknąć w monitor, zaakceptować regulamin i Wasz skaner jest już gotowy. Fajne jest też to, że wózki mają specjalne miejsca na skanery. I teraz tak, jak działa ta zabawka? Spójrzcie, bierzemy sobie skaner do ręki i skanujemy od razu rzeczy, które chcemy kupić. O, przyciskamy tutaj na przycisk i pokazuje nam się, co kupiliśmy i co dodaliśmy do koszyka. Mamy mleko kokosowe, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, cena też wyskakuje i będzie nas to kosztować cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie kolejny produkt. Hop. I już wszystko mamy podliczone. Spójrzcie, fajne jest to, że pokazuje nam, ile mamy artykułów, ile też za to zapłacimy. Za te dwa artykuły muszę zapłacić dziesięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Najlepsze jest to, że nie musimy wyciągać rzeczy z koszyka, skanujemy kod i spójrzcie, nasz rachunek jest już gotowy. I jak Wam się podobały takie szybkie zakupy? Dajcie znać w komentarzach.